Mariusz S., okrzyknięty przez media polskim Fritzlem, więził swoją żonę Ewę w domu. Zmuszał ją do jedzenia z miski dla psa, dawał chleb wymieszany z wodą i własnym nasieniem, gnębił i maltretował bezbronną kobietę. Do piwnicy, w której przetrzymywał pokrzywdzoną, miał zapraszać też braci, kolegów i kuzynów, którym za niewielką opłatą wynoszącą dwadzieścia złotych pozwalał wykorzystywać partnerkę. Potem za zgromadzone pieniądze kupował napoje procentowe. Kulisy tej makabrycznej sprawy nie mieszczą się w głowie żadnego normalnego człowieka. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
Wiele kryminalnych spraw w Polsce porównywanych jest do okrucieństwa Józefa Fritzla, który przez dwadzieścia cztery lata więził i wykorzystywał własną córkę. Ale nie zawsze te porównania są trafne. W przypadku Mariusza S. schemat jest natomiast bardzo podobny, tyle że dotyczy żony skazanego mężczyzny. To, co przeżyła pokrzywdzona, mrozi krew w żyłach. Koszmar kobiety zaczął się w dwa tysiące szóstym roku, po ślubie z Mariuszem, który wzięli niecały rok wcześniej. Tak wynika przynajmniej z pamiętników, które przez lata prowadziły córki małżeństwa. Ich zapiski stały się później ważnym dowodem w sprawie. Para żyła w małej kaszubskiej wiosce. Początkowo, jak to zwykle bywa, nic nie zapowiadało horroru, który miał nadejść. Mariusz S. szybko tracił jednak cierpliwość. Zaczął od wyzwisk i przekleństw, potem groził, aż w końcu uderzył po raz pierwszy. Ciosy zadawał otwartą dłonią, pięściami, stosował też kopnięcia. Odseparował żonę od rodziny, a gdy na świecie pojawiły się ich dwie córeczki, znęcał się także nad nimi. Niszczył zabawki, krzyczał i maltretował. Zmuszał Ewę do obcowania płciowego. Po dwóch latach zamknął ją w ciemnej komórce piwnicy, gdzie przez kolejne dwa była więziona. Bił, głodził i wielokrotnie wykorzystywał. W toku śledztwa wyszło na jaw, że karmił kobietę jedynie chlebem wymieszany z wodą i swoim nasieniem. Kazał jej też gotować obiady dla córek, ale nie mogła ich jeść. Nie pozwalał też jej dotykać dzieci. Gdy zapraszał innych mężczyzn, w tym swoich braci, związywał Ewie ręce i pozwalał im ją wykorzystywać. Pobierał za to opłatę w wysokości dwudziestu złotych. Pieniądze wydawał później na napoje procentowe, którymi się upijał. Do zadawania obrażeń kobiecie wykorzystywał także ich wspólne dzieci. Zmuszał dziewczynki do bicia swojej mamy po głowie za pomocą kija. Wmawiał im później, że to normalne zachowanie i tak trzeba robić. Mariusz znęcał się też nad córkami. Jedną z nich doprowadzał wielokrotnie do obcowania płciowego, dotykał jej miejsc intymnych, zmuszał do stosunków oralnych i onanizował się w jej obecności. Wszyscy śledczy, którzy zajmowali się tą sprawą, byli głęboko wstrząśnięci. Wydaje się, że w dwudziestym pierwszym wieku w tej części świata takie sytuacje się nie zdarzają. Pokrzywdzona ważyła czterdzieści kilogramów, kobieta po dwóch porodach, trzydzieści trzy lata orzekam w sprawach karnych i nie Spotkałem się z takim natężeniem złej woli i takimi metodami uwięzienia czy znęcania, jakimi posługiwał się oskarżony wobec pokrzywdzonych, wykorzystując ich wiek czy też słabości psychiczne, szantażując te osoby swoim zachowaniem. Mówił w późniejszym procesie apelacyjnym sędzia Dariusz Malak. To są rzeczy kompletnie niepojęte, nie do uwierzenia, zarówno dla przeciętnego człowieka, jak i dla doświadczonego sędziego, podkreślała inna sędzia z Sądu Okręgowego w Gdańsku, Maria Hartuna. Zanim jednak doszło do postawienia Mariusza przed wymiarem sprawiedliwości, koszmar trwał przez długi czas. Jak to możliwe, że nikt wcześniej się nie zorientował? Dziennikarka dużego formatu Gazety Wyborczej Katarzyna Włodkowska opisała szczegóły dramatu Ewy. Kobieta zgodziła się z nią porozmawiać. Ta sama autorka napisała później książkę reporterską na temat tej sprawy pod tytułem Na oczach wszystkich. Opisywała, że w przeciwieństwie do córki Fritzla, żona Mariusza mogła opuszczać swoje domowe więzienie, jednak tylko na warunkach postawionych przez męża. Bała się komukolwiek wyznać prawdę o tym, co ją spotyka. Powtarzał, że jeśli pójdzie na policję, nikt jej nie uwierzy, a ona wstydziła się opowiadać o zbiorowych orgiach kolegów Mariusza, w których musiała brać udział. Milczenie przerwała dopiero dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy mąż pozwolił jej wyjść z piwnicy pod pretekstem wizyty w urzędzie pracy. Bojąc się o bezpieczeństwo swoich dzieci, zabrała córki i wybiegła do rodziców. Wykrzesała z siebie na tyle odwagi, by poprosić o pomoc matkę. Dziennikarka Katarzyna Włodkowska opisywała w swojej publikacji, że na dworze był wtedy siarczysty mróz. Rodzice nie poznali swojej córki. Do ich domu nagle zaczął dobijać się też Mariusz. Krzyczał, że mają otworzyć, bo pozabija. Na miejsce została wezwana policja. Mężczyzna trafił wówczas na komisariat, a Ewa do najbliższego szpitala. Jej obrażenia były widoczne gołym okiem. Kobieta była ponadto przerażona. Pocieszał ją brat. Mówił, że musi tylko opowiedzieć własnymi słowami, co się stało i co przeżyła. Na izbie przyjęć musiał jednak mówić za nią, bo nie była w stanie wydusić słowa. Później ruszyli razem na pobliską komendę. Okazało się, że do tej samej jednostki przewieziony został Mariusz. Jego krzyki było słychać zza ściany. Dorwę ją, miał wrzeszczeć, a jego obecność znowu sparaliżowała Ewę. Pani się nie boi, on tu nie wejdzie, miał uspokajać ją policjant, prowadząc kobietę do innego pomieszczenia. Te słowa zamieniły się w pięść i uderzyły ją w brzuch. On też tak mówił. Czego się trzęsiesz? Nie bój się, nic złego ci nie zrobię. Pisała Włodkowska w książce poświęconej tej sprawie. Córki małżeństwa, jak zeznała Ewa, miały wtedy zaledwie kilka lat. Jedna trzy, druga cztery. Wreszcie opowiedziała, jak bił ją i wyzywał, jak wyrzucił pewnego razu z domu i kazał spać w lesie. Zgłaszała sprawę na policję, ale interwencja nie przyniosła skutku, więc się poddała. Mamie wyznała, że nie potrafi jeść widelcem, ponieważ jedzenie podawał w misce dla psa. Gdy słyszała dzwonek do drzwi, chowała się pod stołem ze strachu. I choć nie wróciła już do domu Mariusza, to jej koszmar wcale się nie zakończył. Mężczyzna nie stanął bowiem przed sądem.
Okazało się, że prokuratura rejonowa w Pucku, która zajmowała się sprawą już w dwa tysiące jedenastym roku, umorzyła postępowanie. Rodzina oraz najbliżsi sąsiedzi męża zapewniali, że ten jest niewinny. Nie ujawniono też przejawów patologii. Pracownica opieki społecznej, która nadzorowała sprawę, także nie zauważyła niczego niepokojącego, mimo że Ewa zeznała w prokuraturze o wielokrotnych pobiciach i przemocy seksualnej. Przez brak wiary w jej słowa pokrzywdzona czuła coraz większy wstyd i poczucie obrzydzenia do samej siebie. To nie pozwoliło jej też złożyć pełnych zeznań. Śledztwo w sprawie prowadził między innymi Bartłomiej Konkel, zastępca prokuratora rejonowego w Pucku. To zgodnie z jego decyzją doszło do umorzenia postępowania trzydziestego listopada dwa tysiące jedenastego roku. W uzasadnieniu wskazano, że słowa Ewy nie znajdują odzwierciedlenia w zeznaniach teściowej, siostrzeńca męża, najbliższego sąsiada i pracownicy socjalnej. Sami podejrzani również od początku nie przyznawali się do winy. Kobieta złożyła zażalenie. Znów zebrała się na odwagę, by opowiedzieć o sprawie. Tym razem ze szczegółami opisała wykorzystywanie i pobicie, którego dopuścił się mąż. Mimo tego wniosek został odrzucony. W międzyczasie wyszło na jaw, że Mariusz po ucieczce Ewy znalazł sobie nową partnerkę. W późniejszym procesie sądowym okazało się, że nad nią także miał się znęcać. Został aresztowany dopiero w dwa tysiące szesnastym roku, czyli sześć lat po zgłoszeniu jego żony, po tym jak do prokuratury trafiły pamiętniki jednej z córek małżeństwa. Pisała w nich między innymi, że razem z tatą chcieli zabić mamę, żeby pojawiła się nowa mama. Oprócz procesu przeciwko mężczyźnie, po artykule w dużym formacie wpłynął też wniosek o wszczęcie śledztwa karnego przeciwko kuratorom odpowiedzialnym za zaniedbania w tej sprawie. W notatkach dzieci znaleziono zapisy mówiące o tym, że ich mama jadła i piła jak pies z miski. Dziewczynki były też zmuszane do bicia kobiety, tak aby umarła, jak instruował ich tata. Prokurator Anna Braun miała osobisty kontakt z pokrzywdzoną i relacjonowała w rozmowie z mediami, że ona nadal przeżywała wszystkie te traumatyczne wydarzenia, które ją spotkały, mimo upływu lat. Dla mnie to jest obciążające, a co dopiero dla tej kobiety? To, co ona czuje, jest niewyobrażalne, podkreślała prokurator, której zdaniem żadna kara nie naprawi szkody wyrządzonej ofierze. Śledczy ustalili, że Mariusz miał znęcać się nad żoną do dwa tysiące szóstego roku, a w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku uwięził ją w piwnicy, gdzie przebywała niemal do końca grudnia dwa tysiące dziesiątego. Jej koszmar trwałby nadal, gdyby sama nie uciekła i nie zawiadomiła najbliższych oraz służb. W osobnym śledztwie prokuratura rejonowa w Gdyni ustaliła personalia osób, które oprócz męża miały dopuszczać się przestępstw przeciwko kobiecie. Zebrany materiał dowodowy pozwolił prokuratorom oskarżyć w tej sprawie jednak tylko dwie osoby, dwóch braci Mariusza, Andrzeja i Mariana. Żaden z mężczyzn, w tym mąż Mariusz, nie przyznał się do winy.
Proces głównego oskarżonego w tej sprawie zakończył się w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku. Sędzia Marta Urbańska, która ogłaszała wymiar kary, relacjonowała, że żona mężczyzny została uwięziona w zimnej, ciemnej piwnicy, w której była pozbawiona możliwości dbania o higienę osobistą, załatwiania swoich potrzeb fizjologicznych w godnych warunkach. Była głodzona, zmuszana do spożywania posiłków ze związanymi rękami w pozycji klęczącej, a posiłki te były przygotowywane w sposób urągający godności człowieka, wyliczała sędzia. To wtedy ujawniono, że pokrzywdzona była zmuszana między innymi do jedzenia chleba zmieszanego z wodą i nasieniem oskarżonego, a jedzenie to podawał jej w metalowej misce. Do uwięzienia Ewy doszło, gdy młodsza z córek pary ukończyła pierwszy rok życia. Oskarżony uznał wtedy, że sam poradzi sobie z opieką, bo pomoc nie jest mu już aż tak potrzebna. Druga córka miała wtedy nieco ponad dwa lata. Ją też miał molestować, o czym przypominał sąd. Bestialskie zachowania Mariusza nie zakończyły się wraz z odejściem Ewy, bo znalazł sobie wtedy nową ofiarę, kobietę z synem, którzy wprowadzili się do niego i nad którymi też miał się znęcać. Dziennik Fakt opisywał, że pani Agnieszka nie miała gdzie podziać się z dzieckiem i wtedy pod swój dach przygarnął ich oprawca. Na początku twierdziła, że go nie zna. Potem okazało się, że mieszkała z nim aż sześć lat. Denerwował się, jak za późno wracałam z pracy. Zdarzało się, że szarpał mnie za włosy, bił po głowie i wyzywał, ale to tylko raz czy dwa. Wolę o tym zapomnieć, nie chcę już do tego wracać. Mówiła w Fakcie wystraszona kobieta. Okrutne zachowanie oskarżony wykazał nawet wobec psa, który wskutek jego działania powolnie konał, przywiązany do budy na sznurku, pozbawiony jedzenia i picia, mówiła sędzia. Ostatecznie Mariusza S. w pierwszej instancji skazano na dwadzieścia pięć lat więzienia. Uznano, że jest winny fizycznego i psychicznego znęcania się ze szczególnym okrucieństwem nad żoną, a także dwoma córkami. W przypadku braci mężczyzny obrona wskazywała na okoliczności łagodzące, które zostały wzięte pod uwagę przez sąd. Były to brak wcześniejszych konfliktów z prawem oraz poprawne zachowanie w areszcie. Względem Mariana dodatkowo wskazano jego, tu cytat, ułomności fizyczne, takie jak karłowatość oraz to, że jako jedyny czasem litował się nad kobietą. W ich przypadku wyroki były następujące: dwanaście i pół roku więzienia dla Andrzeja S. oraz dwanaście lat więzienia dla Mariana S. I choć prokuratura domagała się podwyższenia kary dla oprawców Ewy, a Mariusz S. powinien jej zdaniem wylądować na dożywociu, to wszystkie trzy wyroki dla głównego oskarżonego i jego braci zostały podtrzymane w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku przez Sąd Apelacyjny w Gdańsku. Oprócz kary więzienia Andrzej został zobligowany do zapłacenia pokrzywdzonej nawiązki w wysokości dwudziestu tysięcy złotych, natomiast Marian dziesięciu tysięcy. Podkreślono również, że warunkowe zwolnienie nie może mieć miejsca wcześniej niż po trzech czwartych okresu odbycia kary. Skazani mają również zakaz kontaktowania się z pokrzywdzoną i jej dziećmi oraz zakaz zbliżania się do nich na odległość mniejszą niż dwieście metrów. Sprawa pani Ewy do dziś uznawana jest za jedną z najbardziej przerażających zbrodni w Polsce.
Pokój zbrodni.
Dziękuję, że jesteś z nami, bo tworzymy ten program właśnie dla Ciebie. Zostaw po sobie komentarz lub polubienie, a żeby nie przegapić żadnego odcinka Pokoju Zbrodni, zasubskrybuj ten kanał. Twoje wsparcie ma dla nas ogromne znaczenie.